Cześć szyciuszki, witam Was w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Mam na imię Jola, na co dzień uczę krawiectwa w Ultramaszynie, a dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z naszym siostrzanym sklepem Eveselection, skąd tutaj pokazuję Wam piękne materiały do nas przybyły właśnie z Eveselection i dlatego ten odcinek jest o tym, jak stworzyć własne guziki do sukienki, bluzki, spódnicy z tego samego materiału, z którego szyjecie sukienkę. Materiały piękne, wzory cudowne i żeby nie zaburzać jakimiś obcymi guzikami naszych pięknych projektów, stworzymy je oblekane tym samym materiałem. Zapraszam. A skąd wiesz, z jakich materiałów zrobić takie guziki? Podpowiadam, że wszystkie wiskozowe materiały tutaj mamy o splocie żorżetowym, tutaj mamy piękny len, bambus i też wiskozy o splocie gładkim. Wszystkie te materiały jak najbardziej się nadają, a znajdziesz je w sklepie Eveselection, te i wiele, wiele innych. Najpierw pokażę Wam guzik, który zrobimy, kiedy mamy podstawę zakupioną, czyli mamy wierzch guzika i spód. Do tego będzie służył taki przyrząd. Jeden zostawię, o. I to jest wspomaganie do zrobienia właśnie takiego guzika. To otrzymujecie w pakiecie. Widzicie, guziki mogą być 14 mm, mogą być 12 mm, to jest oczywiście średnica i w tym pakieciku macie wszystko, żeby zrobić własny guzik. I teraz, to oczywiście te, tak jak wspomniałam, te pakieciki możecie u nas w sklepie Eveselection zakupić. No dobrze, teraz, żeby to się wydarzyło, to kawałek, jakieś resztki waszego materiału. Ja wybrałam akurat len. I trzeba sobie wyciąć kółeczko, które jest większe, z taką dużą rezerwą wycinacie od tej podstawy, o, od tej podstawy, żeby było dużo większe. Jeżeli nawet wytniemy za duże, to zaraz to będziemy sprytnie przycinać. I Teraz wkładacie w ten czerwony kubeczek, wpychając jednocześnie wierzch naszego guziczka. Pomogę sobie tutaj nożyczkami, żeby Wam nie zasłaniać. Teraz do samego spodu, do dna wepchnęłam właśnie wierzch, pod którym leży materiał. Zetnę troszeczkę rezerwę. Musi być to większe niż Wasz guzik, bo musimy mieć materiał pod spodem i na wierzchu. Ale nie może być też za dużo, bo po prostu nie zmieści się to nam, kiedy będziemy, bo to teraz trzeba to tym przykryć, czyli spodem przykryć. Do środeczka włożyłam materiał i będę wkładać teraz spód. Ale żeby to wszystko nie wystawało, musimy po prostu zrobić odpowiednią ilość materiału i też poukładać tam w środeczku. Możecie sobie użyć jakiegoś tutaj szpikulca, patyczka, chociażby od sushi. Patyczki zawsze się przydadzą takie. I teraz mamy tam uklepane wszystko. Wkładamy spód i on na razie jest tylko włożony. Musimy mocno tą drugą częścią dopchnąć. Tylko równo ułożone i dopychamy sobie paluszkiem. Jak ktoś ma słabe rączki, to młoteczkiem delikatnie i już mamy guzik zrobiony. Teraz go po prostu wyrzucę z tego kubeczka. Proszę bardzo. I mamy guziczek. Widzicie? Z drugiej strony jest taki. I mamy gotowy guzik do przyszycia. Ten sam kawałek materiału i pokażę teraz najprostszy sposób, kiedy nie mamy jakichś gotowych właśnie takich kompletów do oblekania, ale każdy w domu ma jakiś guzik, prawda? I teraz, żeby ten materiał nam się lepiej trzymał, możecie użyć kleju. Widzicie? Też u nas w sklepie w Eveselection otrzymacie taki klej. Popsikamy oczywiście zgodnie z przepisem. I teraz sobie przykleję ten guzik. O, po co? Żeby po prostu wygodniej było nam pracować. Znowu wycinamy kółko z pewnym tutaj marginesem.
Z większym marginesem niż na takie gotowe, jakby już te, co mamy przygotowane spody i nóżki. O, zobaczcie, jak klej fajnie przykleił. Nic nie spada, trzyma się. I to jest natychmiastowe klejenie. Teraz mogłam to zrobić wcześniej, ale tak całkowicie uproszczenie Wam tutaj pokazuję. Teraz dookoła kółeczka zrobię szybko, w miarę gęstą fastrygę. O, troszeczkę tutaj jest zabawy, ale dzięki klejowi też materiał się nie rozesnuwa, nitki nie spadają z brzegu. O. I teraz wezmę nitkę początkową. No chodź tu niteczka, chodź, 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 chodź. Początkową i końcową ściągnę tę fastrygę. Jak ktoś doskonale już sobie radzi na maszynie w szyciu po łuku, to może też sobie przeszyć taką rzadką stebnóweczką na maszynie. Ściągamy. O. Już się guziczek ładnie trzyma. Możecie wybrać jakiś bardziej wypukły guzik, no co macie w domu po prostu. I teraz klej. Pięknie mi tutaj zobaczcie, jak jeszcze skleja tą nóżkę i trzyma. Wystarczy, że parę razy przekłujemy się dookoła tej nóżki i równocześnie zrobimy taką obwódkę kilka razy nicią i przekłuwamy się dwu-, trzykrotnie. Oj, chodź tu, chodź tu, guziczku. Z jednej strony na drugą stronę w pewnych odstępach. Po prostu tak, żeby guzik był stabilny. I tak parę razy, parę razy, aż sobie poczujecie, że to jest ok, wszystko się trzyma i taki guziczek nadaje się już do przyszycia. Tak wygląda guzik i tutaj, wkłuwając się kilkakrotnie z jednej strony na drugą stronę, po prostu należy to umocować na tyle stabilnie, żeby guziczek utrzymał swoją formę. Końcówką nici możecie przyszyć go do miejsca, w którym powinien być.
Mam nadzieję, że ten krótki pokaz, jak takie guziki powstają, Wam się podobał i że od tego momentu wiele projektów stworzycie właśnie z takimi guzikami. Zapraszam Was na kolejny odcinek, a za dzisiaj dziękuję Wam serdecznie. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i pisaniu w komentarzach, czego jeszcze Wam brakuje.